Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Duch i dzisiaj jest Wigilia, więc otwieramy w sumie tak trochę na szybkości nagrody za ligę weekendową, no bo dzisiaj rodzinny czas, także otwierzymy sobie nagrody. Drużyna tygodnia jest taka se. O ile overallowo jest spoko, bo jest Suarez, Benzema, no i Robert Lewandowski, o tyle grywalnie jest tak sobie. Theo Hernandez. Chyba każdy chciałby trafić Theo Hernandeza, ale nastawiamy się coś w stylu na McTominaya i coś w tym stylu. Ale to nie przeszkadza. Bo dzisiaj mamy święta i ja z tej strony chciałem wam złożyć najserdeczniejsze życzenia na te święta. Najważniejsze zdrowych, spokojnych, no bo mamy czas taki nie inny. Dobrych trafów w nadchodzącym roku, jeszcze w starym, bo jeszcze dzisiaj niektórzy otwierają. To tylko ja tak na chybcika. No i co? No i widzimy się na pewno za rok. Mam nadzieję, że z lepszymi trafami. Za niedługo będą toty. No i co? Przechodzimy do odcinka, nie? Także zobaczmy. Drużyna tygodnia jest taka, nie inna. Także zobaczymy. Odbieramy sobie najpierw Division Rivals. Nawet nie wiem, co tam jest zachowane tak naprawdę, bo no mało grałem. Weźmy sobie niewymienne. Zaszły roszady w moim... Uuu, trzecia, czyli mogłem dograć na drugą. No nic, trudno. Tak, to tu, to tu, to tu i mistrzostwa FUT. Zdobyty Goldzik 3. Goldzik 3 zdobyty. Tak jest. No i co? No, Teoś. Jakby był Teoś, byłoby spoko. Nie będzie Teosia, mamy święta, nie przeszkadza. Ale mamy Jadona, Hendersona. Oczywiście, że go bierzemy. 87 overalla. Jordan Henderson. Not bad. A drugi? A drugi będzie Jeremina. Jeremina, czyli angielski zaciąg. Nie, że ten Henderson. Henderson spoko. Na defensywnego na pewno sobie go tam z cieniem przepróbuję. Jeśli nic nie będzie grywalne, no to trudno. Przepalimy go kiedyś. Dobra, to do klubu. I idziemy na paczuchy. A paczuchy mamy 9. Czy na koniec wam pokażę. Wczoraj, tak przed świętami, otworzyłem sobie paczki, które były całkiem, powiem wam, ciekawe. Tu nie mamy nic. Całkiem ciekawe, bo 81 plus i paczki za 100 koła były. Także zobaczycie, czy coś ciekawego mi wypadło. Mogę tylko powiedzieć, że wypadło. Dobra, teraz wam pokażę tylko te paczki, w których coś będzie, bo to bez sensu. I kolejna duża paczka premium.
Świąteczny nastrój nam się udziela. I mamy walkout. Tak jest. Tylko z Ligi Mistrzów to będzie oszukany. Argentyna, napastnik. Uuu, i to jest Mario Icardi, droga do finału. Uuu, to jednak nie oszukany. To nie jest oszukany walkout. Tak jak mówiłem, świąteczny klimat. Elegancko. Elegancko. I Kurt Zouma. No i elegancko. I ostatnia paczka. Czy coś jeszcze może się tutaj zmienić? To zaraz się przekonamy. I jest walkout! Mamy walkout na zakończenie. I to jest dalej Liga Mistrzów bodajże. Niemcy! Napastnik! Timo Werner! Ale szkoda, że to zwykły. Myślałem, że droga do finału. Aj, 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 to by była petarda. Ale nie jest źle. Mamy Wernera. Jest dobrze. 85, kolejny walkout. Tak jest. Bardzo ładne zakończenie. No dobra. Otwórzmy sobie pod te święta paczkę za 75 tysięcy. To jest 7 rzadkich piłkarzy 81+. Czy szczęście nam dopisze dzisiaj? Zobaczmy. Ach, jestem ciekawy, czy z tej paczki coś w ogóle dropnie. Z tych paczek często mi nie dropi, ale mamy walkout. Jest dobrze. Jest dobrze, zaczynamy walkoutem. Włochy, napastnik, Ciro Immobile. Jest dobrze, jest dobrze, mamy walkoucik. Mamy walkoucik. A jak mamy walkoucik, to znaczy, że nie jest źle. Nie oszukujmy się, nie jest źle. Także elegancko. Elegancko. Dwa walkouty, pięknie, jeszcze Sergio Busquets. O. No to teraz paka za 100 tysięcy. Paka za 100 tysięcy. Skoro tam był walkout, nawet dwa, to zobaczmy, czy tu tak... Ha, mamy kolejny walkout. Pięknie. Argentyna, napastnik, to jest Ligi Mistrzów, to jest droga do finału i mamy drugiego już Mario Icardiego. Tak jest. Ten jest wymienny. Pięknie. Tylko chyba oni grają z Barceloną. Zobaczymy. Zobaczymy. Ale jest kolejny, kolejny walkout. I to całkiem fajna karta. Czy będzie dwa walkouty w jednej paczce? Dusan Tadic. Tak jest. Pięknie.
Jeszcze wam pokrótce przedstawię mój skład. Tak to na razie wygląda. Coś tu będziemy zmieniać, bo na razie wychodziłem tak, że zostawał Gomez z Van Dijkiem na środku, Wan-Bissaka był na defensywie in-game z N'Golo Kante, no i boki teraz zrobiłem sobie Adama Traore, bo jestem ciekaw, jak to będzie wszystko chodziło. Tu mnie nachodzi na Salaha, aczkolwiek mnie na razie na niego nie stać. No i Oli Watkins walczy o miejsce w składzie z Wilfriedem Zahą, którym gra mi się naprawdę, naprawdę fajnie. Do tego dorzucimy sobie teraz Hendersona. Chociaż tam Henderson, no, nie oszukujmy się, no nie wygryzie N'Golo Kante. Ale zobaczymy. Na pewno sobie to potestujemy i zobaczymy, jak to wszystko będzie chodziło. Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ten składkiem sobie na pewno wyjdziemy na ligę weekendową, bo raczej tutaj zmian nie przewiduję. A wam co? Wam życzę spokojnych jeszcze raz świąt w gronie rodzinnym, maks 5 osób. <laughs> Także mam nadzieję, że po świętach wszyscy najedzeni, wypoczęci, wrócimy znów do działań bojowych z mistrzostwami FUT, żeby ten poziom agresji na FUTA zmalał, no bo jest strasznie, strasznie stresująca gra FUT Champions niestety. No i co? Widzimy się po świętach, otwieramy dalej paczuszki i zobaczymy, co się ciekawego urodzi, że tak powiem, z paczek po świętach. Także jeszcze raz wesołych świąt wam życzę, spokojnych, zdrowych i do następnego. Cześć!